Dzień dobry, mam na imię Bartek. Ja już po porannym treningu zrobiłem 5 km, nie wychodząc z naszego osiedla. Poranne bieganie to mój sposób na dobry początek dnia i utrzymanie formy. Zwykle biegam na terenie osiedla. Na dłuższe bieganie wybieram się do pobliskiego lasu. Czasami wsiadam w samochód i jadę do Rewy pobiegać po plaży. A teraz serdecznie zapraszam na poranną kawę. Na co dzień zajmuję się szkoleniami savoir-vivre. Etykieta stołu, dress code, etykieta biznesu. Jestem również trenerem kadry narodowej juniorów w strzelectwie sportowym. A propos dress code, pamiętajmy, że w momencie siadania marynarka powinna być rozpięta, natomiast wtedy, kiedy stoimy, marynarkę oczywiście mamy zapiętą. Mieszkam na osiedlu od niedawna. Ogrody Tesoro znalazłem w internecie. Przyjechałem, zobaczyłem mieszkanie. Od razu mi się spodobało. Wiedziałem, że chcę tutaj mieszkać. Moją uwagę zwrócił piękny ogród, ciekawa architektura oraz bliskość morza. Po zamieszkaniu zacząłem doceniać kolejne rzeczy. Przede wszystkim to, że w jednym budynku są tylko 4 mieszkania. Dzięki temu możemy budować lepsze relacje sąsiedzkie. Najbardziej w ogrodach Tesoro odpowiada mi to, że jest blisko do morza, jest estetycznie i komfortowo. Jak dla mnie ogrody Tesoro to strzał w dziesiątkę.